Dziwne. Jakie to dziwne teraz. <laughs> Jakie to dziwne, co? Powiem wam. Jakie to dziwne. No powiedzcie mi, echo już nie słychać, nie? Wyłożyłem kartę na mi w pokoju, to nie słychać. <laughs> No, dzisiaj byliśmy na spacerku z Ewelinką, z Batmanami. Kurwo jebana, co wymuszasz pierwszeństwo wysiąść do ciebie? Kurwa. Kurwiszonie ty.
Do Hartmana?
Co wymuszasz pierwszeństwo, co? Pytam się. Pierwszeństwo co wymuszasz, kutafiksie pierdolony?
Czemu tak agresywnie?
No kurwa, kto ma pierwszeństwo? Chyba jadę, nie drogą, to co? Wyjeżdżasz mi w mordę jebany. Kto ci kurwa w płatkach wygrałeś te prawo jazdy? Przyjebałbym ci w dupę, byś z ubezpieczenia się kurwa nie wypłacił. Wiesz, ile to kosztuje? Wiesz?
Nie.
Jeb kurwa lewy sierpowy. Masz w ryj za karę.
Spotkamy się w sądzie.
Słuchaj, co ty powiedziałaś? Co powiedziałaś, blondyno?
Spotkamy się w sądzie.
Tak?
Rejestracja jest.
Żebyś ty się kurwa na cmentarzu ze mną nie spotkał.
Czekaj, czekaj na ten.
Będziesz kwiatki od... Kurwa.
Czekaj na list.
A, spierdalaj. Kurwa, masz tu w zerzak. Blondyna jebana. Masz jeszcze coś do powiedzenia?
Proszę pana, to nie jest parking.
Chciałbym złożyć skargę na tutaj tego pana.
Na.
No kurwa, nie wytrzymię. Na jakiego pana?
Bardzo agresywny, wyzywał mnie.
Kurwa, wymusiłeś pierwszeństwo i się dziwisz, że wyzywałem?
Kopał w moje auto.
Kopałem.
Proszę pana, nie wolno wymuszać pierwszeństwa, bo to może się skończyć nawet wypadkiem
A to ale
No właśnie,
śmiertelnym.
też nie wolno kopać auto.
ja w dupę mu prawie wjechałem.
A po drugie, to nie jest parking.
Panie, no zobacz, to jest Chevrolet, najnowszy rocznik.
Ale też nie wolno kopać w auto.
1998, a pan mi wyjeżdżasz, kurwa.
Ale nie wolno kopać w auto.
Owszem, nie wolno, bo to jest niszczenie mienia, ale też nie wolno
No właśnie.
Miała być mafia, jest gówno.
wymuszać pierwszeństwa, bo
Ludzie, jeśli wy myślicie, że strumyk się, kurde, że od razu wam pójdę, kurde, wiecie.
to może się skończyć gorzej niż zwykłe kopanie i to nie jest parking, proszę pana.
Może później będzie. Nie od razu jest
Proszę
No to...
wszystko.
stąd zabrać swój samochód.
Dobra, to przeparkuję, ale to jeszcze nie koniec.
Kurwa, nie koniec, to zaparkuj i złóż skargę, jak ci coś nie pasuje. Czekaj, czekaj. Masz tu lusterko, poczekaj. Jeb, kurwa, w światło. Chuj mu w dupę. Przepraszam, poniosło mnie, panie policjancie. <laughs>
Wczoraj wywalił, dzisiaj wywalił. Ciemno będzie z pół godziny. Później weźmie zapali. A naprawdę zapaluję światło. Wszędzie jest ciemno, bo nie wypali.
To pani mamy, tak?
No i co pan robi, no?
To złośliwy klient.
No to nie klient, to jest mieszkaniec. On tu się przykleił, bo jego żona wygnała. On ma... Wygnali go z domu i on tutaj przyszedł do takiej pani, się przykleił i tu siedzi już 20 parę lat, 22 chyba. I wciąż się kłócą, i wciąż policja przyjeżdża, po 3 razy na noc, po 4. Kiedyś 3 razy przyjeżdżała policja, bo ktoś dzwonił, a ona przyjedzie, policja popuka do drzwi, on nie wpuszcza, się zamknie i siedzi.
Cwaniak.
A no jak? On wykształcony w tej dziedzinie, no bo wie pan, <laughs> coś...
A to tylko do pani w ten sposób?
Chyba tylko do mnie na razie, bo przedtem to z swoją konkubiną walkę toczył.
Mhm.
A teraz już z nią się uspokoił, bo ona mu gardło podgryzła i w szpitalu był cały rok.
Och ty kurwo.
To teraz do mnie się uczepił. Teraz ze mną wojnę toczy. Ale to codziennie, od rana do wieczora.
Ręce! Zatrzymaj się!
Proszę pana, ja rano tylko wstanę, wejdę do kuchni, to on mi od razu zrobi katar.
O ty kutafiksie pierdolony.
Ręce. Ręce.
Leci z nosa tak jak strumień.
Proszę położyć ręce na głowę.
Co? Ja mu dam, kurwa.
Spokojnie, proszę pana.
Nie da!
Proszę pana.
Jeb, kurwa. Dostał lewy sierpowy.
Biegunkę, ale że taką biegunkę...
Jeb, kurwa. Jeb, kurwa.
Proszę przestać, bo
Kopniak na ryj. No kurwa, leżeć. Drugi kopniak. Jeb.
proszę się uspokoić.
No normalnie nie
Uderzył pana.
Nie, on jest stworzony rzeczy.
Pana też chce dostać taserem?
Podłaził mnie, ja
Nie, nie.
Proszę podnieść ręce na głowę.
A jak to się robi?
Na tableciku Shift 6.
podładnie.
coś takiego można robić.
Ach tak, ach tak, proszę pana. Dzisiaj technika jest bardzo wysoka.
Nie no jest, no ale
Ja wychodzę,
Andrzej, chodź mi tu pomóż!
pani opowiada swoje możliwości.
ja wychodzę.
Co jest?
Weźmiesz jednego?
Ja panu powiedziałam tylko 1/5 tego, a nie jednego.
Panie policjancie.
O co chodzi?
Proszę pana,
No, wie pan,
Pan mi
Co tam słychać?
ciekawa osoba, będziemy się
uszkodził pojazd i ja go po prostu mu
Zaraz ci
ja wychodzę, proszę pana, na klatkę schodową, on mnie coś na beret spadł z góry.
oddałem. Pan mi uszkodził.
Ja myślę sobie,
Panie Andrzeju, może mnie pan wypuścić?
Co pan tu narobił?
uderzył, nie?
No pobiłem go, tego pana.
Ja ręką w berecie nic nie ma. No jak to nie ma?
Czemu pan go pobił?
Walnęło coś w głowę? Nie.
No bo mi auto uszkodził.
Ja biorę z głowy, a to smród niesamowity.
No to będzie musiał przeprosić, ja to zaraz się zajmę.
To kula smrodu, takich ruskich papierosów spadła mi na głowę, wie pan.
Wyśmienicie.
To powietrze takie skulone było. I ja wziąłam tym beretem, pomachałam. I z powrotem dosadziłam na głowę.
O co na areszt bierze? A tamta pani to za co?
No właśnie. Ta blondyna, to tej blondyna.
Słucham?
Nie dość, że wymusza pierwszeństwo, to jeszcze zajechał na komendę, podszedł do mojego auta i mi szkieł jebany wybił mi o szybę.
Aha, czyli to nie szeryf panu uszkodził auto.
Od kierowcy. Co?
Czyli to nie szeryf panu uszkodził auto.
Jaki? Nie, nie, szeryf. No ten obywatel. Ta obywatelka ruda, szmata.
No dobrze. Dobra, tamto już.
Dostał w kły dwa razy i się złożył.
Potrzebuję pomocy medycznej, ponieważ dostałem parę razy w plecy.
Już.
A pan przy sobie jakieś dokumenty może?
Panie szeryfie.
Ale ucieka pan krew czy coś?
Oczywiście, proszę. Pan Dorianlych.
Już chwila, poproszę.
Tak się głupio zapytam.
Proszę.
O, pan Dorianlych.
Panie funkcjonariuszu tam z daleka, pan go zawoła.
Oględziny mają być, ponieważ mam
To co tu pan wytłumaczy tak od początku? Co się stało?
No.
No wymusił mi pierwszeństwo.
Mhm.
świadkiem.
No i za momencik wjechał na teren parkingu, podszedł do auta i zaczął mi tłuc w szybę. No to gościu do niego widział, ten pan, ten funkcjonariusz go widział. Uciekać zaczął, to ja mu, on po drugiej stronie, to ja mu wkły raz, drugi raz i...
Chodź, powiem ci wszystko.
Mogę zostać uwolniony, bo mi się śpieszy na służbę.
Dobrze.
Wyjaśnijcie sobie z nim.
Okej.
Chodź, Andrzej, wytłumaczę ci wszystko.
No, po co ja zamykam? Dobra.
<laughs>
No pojebało cię?
Marzelków już.
Wyżarłeś wszystkie?
Takie dobre były.
A dla mnie?
No zostały jedna taka nadgryziona. <laughs> Niedobry.
Jesteś małpiszon, nie podzielisz się ze mną.
21 zł dałem za ten kubek żelków. No co? <laughs> Dobre były, nie? To żeleczki sobie jadłem tak, pociumkałem tu na streamku i tu ludzie mówili. <laughs> Kochanie, kocham cię! Najdroższa moja! Panowie! <laughs> Nie podzielę się od razu z tym, od razu nie podzielę się.
Co jest?
Zjadłem, no, żeleczkę sobie. Słynne pojebało cię? <laughs> Ty mam piszone w 2K17.
No panie, mogę już iść? Spieszy mi się, panowie, no przecież zaraz tu będzie...
Dobrze, proszę pana. Myślę, że załatwimy to tak, że obaj się przeprosicie i będzie ok.
Nie, na pewno nie ma takiej opcji, ja idę stąd.
No czemu, no proszę pana?
Nie, w kły mogę mu dać co najwyżej.
No ja nie chcę nikomu dawać, proszę pana. Nawzajem się przeprosicie.
W kły może dostać, wychodzę. Proszę otworzyć.
No proszę pana, no.
Nie, idę, nie będę na niego patrzył, to mnie nie zdenerwuje. Proszę mi otworzyć.
Puść tego pana tam.
Jeszcze już puszczam.
Halo. Tamtego miałeś puścić.
No.
A.
Jeszcze tutaj D01 poproszę.
Proszę pana. Przeprosi pan pana i wszystko będzie okej.
D0, no otwórz pan. To jest tam, nie będę, nie.
No przeprosicie się nawzajem, podacie sobie rękę.
Ja, proszę pana, jak ja się zdenerwuję, to ja mogę mu zęby wybić znowu, no.
Proszę pana. Jak prawdziwi mężczyźni, podacie sobie rękę i będzie okej. A nie jak baby, proszę pana. Problemy robicie.
Kurwa, otwórz pan te drzwi. Ja idę sobie stąd.
No problemy panowie robią, no.
Pójdę sobie. Widzi pan ten czujnik?
To ja się spytam, czy ten pan zażalenie składa.
No to dobrze, super. Otwierasz?
No, chwila, no. Proszę pana, halo?
Witam, witam.
Czy pan tutaj składa zażalenie na tego pana?
No nie wiem, no możemy się dogadać, a jak nie, no to...
No właśnie... Halo, co pan tutaj klika?
Halo.
Nic, nic, do widzenia.
Ja się, dobra, nieważne. Siła wyższa.
Co? Te drzwi były otwarte do pokoju.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Autoryzyt. Tam na komputerze wcisnąłem. Do widzenia. Ruda szmato. I tak cię dojadę na mieście. Chłopaki cię znajdą. I tak cię dojadą.
Dobra, tutaj już. A, skacz pan. Dobra, o, nawet otwarte pan ma.
Szmato, dotknij tego auta i biegnę za tobą.
A spokojnie, panie Dorianie.
Proszę iść.
No nie wytrzymam, no nie, no dostanie w kły znowu. Kurwa, znowu w kły dostaniesz.
Przygotuj taser jak coś. Panie Dorianie, spokojnie.
Bije mnie! Ała! Uderzył mnie! Ała!
Oboje spokój.
Nie! Pan go tejzuje, uderzył mnie!
Nie pijajcie. Panowie, no. Damy się pogodzić nawzajem to.
Ja nie wiem.
O Jezu, o Jezu.
Jezu, znowu mnie bije. O, kopię nawet, o.
A.
Nie!
Mam go, mam go.
Maciek, chodź, Maciek, chodź.
Panie.
Dobra, już się uspokoję.
O.
Proszę mnie puścić.
Ja się tylko bronię.
Uspokoi się pan?
Oczywiście. Proszę mnie nie dusić.
Panu bandaże panu podam.
Wardęgi pan nie oglądał?
Proszę odejść. Proszę się odsunąć.
Bandażyk panu na jest, z ranem olesiłem.
Wysiadaj! Wysiadaj!
O Jezu.
Wysiadaj!
Kurwa, już, czekaj, już!
Wysiadaj! Wysiadaj, powiedziałem! Wysiadaj!
Schowaj tą broń. Schowaj tą broń.
Wysiadaj.
Schowajcie broń.
Ale nic się panu nie stało?
Bardzo dobrze, ruda szmata, karma wraca. Szkoda, że kurwa żyje.
Ja już się pogubiłem.
Ruda szmaciura.
Judasz, to ty?
Nie. No panie policjancie!
Chuj.
O co chodzi?
No co to za strzały, proszę pana?
Jakie strzały?
No ja widziałem, jak pan miał broń wyciągniętą.
Dobra, tym razem pouczenie, odjedź.
Auto mi koło.
Za autem? No co pan?
Pana, nie
No ale nie widać za autem, no co?
Auta?
Tylko pouczenie, jedź stąd.
Panie, no przecież to za autem było, no co pan?
Kto poliże Nutellę, temu stanie, kutas paruwa.
<laughs> Przecież to za autem było, panie. O Jezus, kolejnego potrącił! No nie, no panie funkcjonariuszu, patrz, przejechał po nim. Patrz, ucieka! Nie mogę. Panie szeryfie, no.
Tylko nie do trzech razy
Panie szeryfie, niech mnie pan posłucha.
No proszę pana, no.
Już nie będę.
Załatwić spokojnie, a pan co robi?
Nie. Nie, już nie będę, niech mnie pan puści.
No, ja już panu nie ufam.
Poniosło mnie. No ale panie szeryfie, no przechodzę przez płot, on mi uderzył mnie. I co by pan zrobił? Już mnie pan puści, już będzie git. Obiecuję.
Na pewno?
Słowo harcerza.
Spotkam i zabieram tę broń.
Dobrze, słowo harcerzyka. Na słowo harcerza przysięgam.
Dobrze.
Co tam dalej się dzieje? Tam pod tamtym sklepem.
Coś tam wyje. Tylko co?
No dobra, nieważne.
Ruda szmato, gdzie jesteś?
Drze się tam.
Kurwa, no nie mogę.
No to zostaje tylko upomnienie, ale naprawdę niech pan uważa.
Pan pójdzie sobie. Panie szeryfie, do widzenia. Do widzenia.
Dobra.
Co tam, Aniu?
A nic.
Co tam się dzieje?
Kiedy ty ostatnio myłeś włosy, człowieku?
Kurwa, Spalę te komisara z niedługo.
Lesiu. Dlaczego? Co się dzieje?
Kurwy syny pierdolone.
Spokojnie.
Tą rudą szmatę trzeba porobić.
I co?
Tą rudą szmatę. Zaraz pójdę.
Żeby można frytki zrobić na tych włosach.
No właśnie, trzeba go dorwać. Anka, to nie jest nielegalne przypadkiem to, co ty masz na brzuchu?
No przestań, jak to jest kurwa.
O kurwa.
Z Fashion
Wystrzelił się jebany, to ten, co ten. To on! To ten! To ten strzelił! No nie wierzę, kurwa.
No tak.
No, bywa.
Kurwa, czemu tu są dwie te?
Maciuś, jak ci się z nim znudzi, to możesz go wypuścić.
To jest
208.
Ja nie wiem, on tam jest jeszcze?
mogę.
Ja mu wystawię mandat.
No dobra, ale Maciuś się nim zajmie.
poszedł.
Dobra. Nie wiem, czy ja rozkułem mu.
Boże!
Do dyspozytora medycznego.
Boże.
Potrzebujemy zespół strażaków na wybuchy dwa
Ja nie wiem, czy to we flocie teraz nie będzie, że uszkodzone.
No, chyba wpiszą majorowcy, nie? ja Bym wpisał.
Kurwa, cicho. Nie wpisuj.
No ja już nie mogę.
No nie wiem, może to przez po prostu mózg było. Co tam, Aniu?
Dobra.
Nic.
Co wy swoich samochodów nie umiecie wyciągnąć?
Co tam, Dorian, na patrol jedziesz?
Strażacy wezwani na komendę.
No właśnie jadę, jedziesz, Erwin?
No, chyba jako zatrzymany co najwyżej.
Dlaczego? A, zapomniałem.
Bo mnie wywalili wczoraj.
No jak?
No tak.
Powiedzieli, że jesteś zatrzymany tylko, a nie, że wywalony.
No wywalili mnie za dwie nagany, bo nazwałem tego Joker kutasem jebanym.
Dobra.
Usłyszał.
Pana kakao komisarza?
No, kakaowca, czy komisarza wiecznego.
Jak to?
No ale ja do niego przeszedłem po odprawę moją, bo mnie wywaliła, ja nie mam środków do życia.
Zaraz przyjdę. Tylko się przebiorę.
Pali się pani.
Co to jest? Lateczka. O. Mam odprawę dla ciebie, marszałek. Marszałek, mam odprawę dla ciebie. Poszedł już.
Ej, ja mam pytanie, Karol.
Kurwa. Tomek?
Czy ty żyjesz?
To? Wołałeś mnie?
Co ty, policjanta dzisiaj? Ja mam być łobuzowanie z ekipą, ale łobuzowanie z ekipą może być też po 20 albo po 21, więc co od razu? Ty to tam. Za, czekaj.
No widzisz, jestem.
Ej. Stój! Stój! Stop! Stop! Au.
Dobrze, tylko od wyższych rang. Tomuś?
Może.
Tomuś, to ty?
To coś chciałeś ode mnie?
Nie palę wam chyba.
Tomek? Gdzie ty byłeś? W sumie to nic.
No wiesz.
Gdzie ty byłeś?
Poczekajcie.
Nie słyszę cię. Musisz głośniej.
Sprawy. Sprawencje.
Jakie sprawy?
A on nie żyje chyba.
Kurwa, Tomek!
Truskawki
Kopelat! Tomek! Tomek, kopelat!
Wie pan, jaki to jest miły.
Kopelat.
Tomaszu, kurwa!
6 miesięcy?
Ten tutaj?
Tak.
Tomku, ale to...
Pożar wybuchł na samochodach.
Niemożliwość. Tomek, słuchaj mnie, gdzie ty byłeś?
Zerwanie mięśnia szyjnego.
Jak to gdzie? Truskawki zbierałem.
Otarcie dłoni w okolicach dłoni.
Otarcie dłoni w okolicach dłoni. W porządku, dziękuję za stwierdzenie. Człowiek umarł, bo zgonno.
Co?
Strażacy, dacie coś radę zrobić z tymi samochodami?
Otarcie dłoni przy dłoni ogólnie.
W okolicy dłoni.
No, otarcie dłoni w okolicy dłoni.
Halo, proszę pana.
No kurde, cichaj tam.
Może odholuję te pojazdy tutaj.
Cichaj, cichaj, babo.
Holuję.
Przyszł branku.
Co tutaj domino układa?
Holować? Dobra. Da się coś z nich wyciągnąć?
Co pan czuje?
Wyśmienicie.
Strasznie boli głowa oraz ramię.
Nie, jak tam
No tak, bo ma pan tutaj obrażenia w okolicy dłoni.
Pana Matriego?
Nie.
Och.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panowie pożarnicy.
Swój gościu jestem
Tak, właśnie dziękuję.
Panie Kody, nie jest to jakieś poważne
Jak się sam zapinasz w dupę?
No normalnie, żebra sobie wyciąłem.
obrażenia, nie są poważne. Ja po prostu pana zabandażuję.
A, no w sumie smutne.
Proszę pani,
Tutaj rączkę.
Mam jedno pytanie.
Co tam?
Kurwa. Co?
Poleję troszkę tutaj spirytusem.
Gdzie? No bo on jest sam sobie, z starym żelazem.
Panie
To jest narcyz, kurwa.
No gdzie?
Medyczko, czy będę musiał być hospitalizowany?
Nie, proszę pana, wszystko jest okej.
Dostałem taki mundur i czapkę.
A, to
Tylko pana tutaj poskładam.
Dobrze,
No i tyle.
Jak to?
Dobry start, no dobry początek.
dobrze, dziękuję.
Nie wiem, co one oznaczają.
Proszę bardzo.
Proszę mi wytłumaczyć.
Do widzenia.
Co?
No.
Dostałeś to?
To oznacza czystość.
Po dziadku czy co?
No, spadek dostałem. Mój dziadek był... W sumie jeszcze hełm dostałem, ale mój dziadek mówili mi, że był elektrykiem.
No,
Bo miał dwie te... Dwie piorunki na hełmie.
dwa piorunki, no. Oddział elektryków.
To elektryki.
Jak elektryk? A, że elektrykiem był. A, znam tak?
Marian,
To dzięki w nim w Polsce była elektryczność podczas II wojny.
Masz Chevroleta Blazera?
Słucham?
Dokładnie.
Gdzie jest twój Chevrolet Blazer? Tamten?
Kto go ukradł?
Właśnie jakiś odjechał przed chwilą.
No nie mogę.
To bez oś. To bez beki.